Tous les garçons et les filles de mon âge se promènent dans la rue deux par deux. Tous les garçons et les filles de mon âge savent bien ce que c'est d'être heureux. Et les yeux
Tajne specjalnego znaczenia. Notatka. Dotyczy powiązań dyplomatów zachodnich akredytowanych w Polsce z działaczami byłego NSZZ Solidarność i ugrupowań antysocjalistycznych. Duruflé Anne, attaché kulturalny ambasady Francji. W latach 1982-86 w sposób ciągły łącznikowała podziemie postsolidarnościowe w Polsce z jego ekspozyturami na Zachodzie. Współpracownica rezydentury.
Mais je recomme mes nuits.
Kasiu, zabieram ci to i to. Magda, już dzwonię do tego domu małego dziecka, bo już jak wiesz, mamy już czwartek. Dobrze. Tu jest zbiór bardzo szczególnych rzeczy przekazanych fundacji, żeby nam podziękować. To jest naprawdę nasza największa radość. To, z czym się do nas ludzie się zwracają, to jest dramat. Choć wszyscy mówią, że przesadzamy. Bezrobocie, alkoholizm, ludzie nie mają co robić, dzieci na ulicy. A jednak są fantastyczni ludzie, tak zwani społecznicy, którzy próbują na własną rękę coś z tym zrobić. Nie wolno myśleć z góry, że wszystko jest stracone. Na przykład ja byłam właśnie w Inowrocławiu, gdzie był fantastyczny dyrektor szkoły, w Krakowie, gdzie ksiądz Kuc zajmuje się tam narkomanami, w Starachowicach, Białej Podlaskiej. Oni wszyscy mówią o wytwarzającym braku perspektyw i uważają, że trzeba absolutnie coś zmienić. Naprawdę, dlatego ja rzeczywiście tych ludzi szanuję i nawet muszę powiedzieć, że ja ich kocham i dlatego też kocham ten kraj, kocham Polskę. Na początku bardzo dużo się mówiło o kosztach społecznych, teraz mniej. One są ciągle ogromne. Będąc w Warszawie ma się wrażenie, że jest już wszystko, a to nieprawda. I bolesne i smutne jest to, że ludzi, którym się udało, nie widzą, że jest tylu, jest ich do tyłu. Nie wolno akceptować takiego podziału, jaki powstał w Polsce, że jest tyle takiej biedy i tyle tak ogromnego bogactwa. To jest moja praca domowa. Fundacja dla Polski prowadzi dwa programy. Jeden dla szkół wiejskich, bo tam nie mają nic, dzieci chodzą z samopas i wspomagamy w zakupie instrumentów muzycznych, sportu sportowego, wypasamy salę gimnastyczną. Drugi program miejski, też na rzecz zagospodarowania czasu wolnego dzieci i młodzieży.
My też staramy się wspierać inicjatywy nowatorskie, na przykład ten program dla więźniów, którzy wychodzą na wolność. Chcemy chodzić wszędzie, gdzie nasze skromne środki mogą coś znaczyć.
Starachowice, 65-tysięczne miasto. Tutaj jeszcze kilkanaście lat temu duże zakłady starachowickie, które zatrudniały nawet ponad 20 tysięcy ludzi, zakłady drzewne. Wiele osób miało tu zatrudnienie i spokojny żywot. Teraz 8 tysięcy bezrobotnych. W związku z tym również i wiele innych osób nie ma zatrudnienia, nie ma miejsca pracy. Jedynie z większych zakładów pozostały zakłady mięsne. Bieda intelektualna. Mieszkają tu Polacy, mieszkają tutaj Cyganie, mieszkają tu ludzie, którzy zostali niekiedy nawet wyeksmitowani ze swoich mieszkań, z różnych zresztą powodów. Dzielnica, w której przez dłuższy czas nic się nie działo. Ważne było dla nas założenie tutaj świetlicy, wykorzystanie możliwości, jakie płynęły właśnie z Polskiej, z Fundacji dla Polski, żeby można było coś stworzyć tutaj innego, coś aktywnego, coś zupełnie innego niż do tej pory tu było.
Nazywam się Marcin Grudziński, przychodzę do świetlicy na Bugaj jako atrakcja. Spotykamy się tu z kolegami.
Dzień dobry, nazywam się Mariusz Sadza, przychodzę do świetlicy 2 razy dziennie. Już gdzieś tak przez 3 lata zajmuję się piłką nożną.
Mam na imię Paweł Siara, lubię przychodzić do świetlicy, ponieważ są miłe panie. Lubię też różne osoby z Bugaju i kolegi, mam fajne koleżanki. Lubię tu przychodzić, bo tu można się wiele nauczyć, pobawić.
Wykonaliście dzisiaj bardzo piękną pracę. To są talizmany, które mają przynosić Wam szczęście. Chcę Wam każdemu oddzielnie założyć je na szyję, żeby odganiały od Was na co dzień pecha i przynosiły Wam szczęście. Agnieszka. Agnieszka, podejdź, założę Ci go na szyję.
Największy grant, i który odegrał tu ogromną rolę, to był pierwszy grant przeznaczony na pałacyk. Te meble, te szafy, to całe wyposażenie, które tutaj oglądacie Państwo, to są właśnie pieniądze z pierwszego grantu. Dzięki temu mogliśmy się w ogóle tutaj rozgościć. Przyszliśmy do wymalowanych, co prawda, i wyremontowanych pomieszczeń, ale bez tego grantu nie moglibyśmy tutaj nic zrobić. To jest coś bardzo pięknego, kiedy można spotkać się z kimś, kto nie jest stąd. Jak już mówiłem, w tym dziwnym i trudnym kraju przyjeżdża, nie musi tutaj być, nie musi specjalnie się wysilać, mogłaby spokojnie robić coś innego. Tymczasem Poświęcała się, poświęca, przyjeżdżała, szukała też najlepszych rozwiązań. To coś niebywale rzadkiego.
Urodziłam się tu w Lisieux, w małym Normandii, w małym miasteczku i wtedy bardzo ponurym. Chodziłam tu do szkoły i w przedostatniej klasie miałam możliwość się uczyć rosyjskiego. I to było takie miasteczko, że kiedy zaczęłam się uczyć rosyjskiego, podejrzewano mnie, że jestem komunistką. I tak się zaczął ten mój cały drang na Osten. O Polsce prawie wtedy nic nie wiedziałam i nie myślałam. Skończyłam studia polityczne, pojechałam do Związku Radzieckiego na rok i chciałam wstąpić do MSZ-u. Musiałam się uczyć drugiego języka wschodniego i wahałam się między polskim a bułgarskim. I do polskiego mnie namawiała moja wielka przyjaciółka Natasza, która miała pewne korzenie polskie. Uczyłyśmy się razem, ale nie miałyśmy żadnego podręcznika. Pisałyśmy w zeszytach, tak jak się Natasze się wydawało, że jest poprawnie. Wydaje mi się, że dzisiaj, gdybyśmy mogła zobaczyć te zeszyty, umarłabym ze śmiechu. Taki był wtedy ten nasz polski. Katowice, Katowice, podróż sentymentalna. Po powrocie z Kijowa zapisałam się do Szkoły Wschodniej Języków, na język polski oczywiście. To było strasznie nudne, bo polski lektorzy wysłani z Polski byli strasznie nudni. Mimo wszystko zapisałam się później na kurs letni polskiego języka Polonikum. To był mój pierwszy pobyt w Warszawie, sierpień 76 rok. Wtedy mieszkaliśmy w hotelu Dom Chłopa i ja myślałam sobie, że na pewno do tego kraju nigdy nie wrócę. Ale bywa tak, że człowiek zmienia swoje zdanie. Już w następnym roku przyjechałam do Katowic jako lektorka języka francuskiego na Uniwersytecie Śląskim. Huty, kopalnie, kominy za oknami. Grasował wampir Sosnowca. Nic nie zachęcało do pobytu tutaj. Moi studenci niczym się nie interesowali. Zamordowano Pyjasa. Wajda otrzymał złotą nagrodę, złotą palmę za film Człowiek z marmuru na festiwalu w Cannes. A to ich w ogóle nic nie obchodziło. Polska Gierkowska mi się nie podobała. Związek Radziecki to była kompletnie inna planeta. Polskie miasto mi się wydawało koszmarne. Tu ludzie byli zbyt podobni do naszych, gonili ciągle za pieniądzem. To mnie wtedy zaskoczyło, że my, Francuzi i Polacy, żyjemy w tej samej Europie, a tak innej. Nagle zaproponowano mi pracę w ambasadzie francuskiej w Warszawie jako attaché kulturalny. Od razu się zgodziłam. To był wrzesień 1982 roku.
Byłam młoda i niedoświadczona. W ramach mojej pracy przychodzili do mnie różne ludzie, którzy mieli różne problemy, na przykład szukali kontakty z Francją, chcieli coś przekazać. Mój przełożony uważa, że w ogóle to nie należy do moich obowiązków. Ale jednak podtrzymywałam te kontakty i tak to się zaczęło. Kasety, książki, materiały, różne manuskrypty. Ja rzeczywiście miałam bardzo dużo kontaktów z podziemiem, chociaż specjalnie ich nie szukałam. To było jakby podziemie się pojawiło u mnie w biurze. Tygodnik Mazowsze, Nowa, CDN, dużo innych.
Jak sobie przypominam, bo to już kupa czasu, to za nią, jak ją sobie nazywałem prywatnie francuską, była historia niebywała, bo wiązała się nie tylko z tym, cośmy robili, to, że ona była, można powiedzieć, jakąś niesamowitą skrzynką kontaktową, to znaczy z Polski stanu wojennego, po stanie wojennym, ale nadal jeszcze tej Polski steroryzowanej i konspiracyjnej, szły materiały i to przez Anię. Ania była workiem bez dna. I nie tylko, że szły stąd, ale jeszcze przychodziły z Paryża, czyli historia obosieczna, symetryczna. I ta Ania urocza, młoda, beztroska Francuzeczka, bo taki typ, śmiejąca się perliście, robiła kawał poważnej i właściwie takiej dramatycznej roboty.
To były rzeczywiście ekscytujące czasy, chociaż aresztowano kilku moich bardzo bliskich przyjaciół, między innymi Marka Nowakowskiego. Mnie udało się uchronić, chociaż dziurawili mnie bez przerwy moje opony. Gdyby mnie złapano, to ja wiedziałam, że mnie groziła ekspulsja. Na to byłam przygotowana.
I takich historii za nią był szereg, bo nie dział się tylko w tej scenerii Wisły, Miedzeszyna i tych krzaków, ale spotykaliśmy się w Warszawie, gdzieś na ulicach, w kawiarniach. No ona przychodziła często do mnie do domu na długą, ale to było niebezpieczne, bo ona była śledzona i ja byłem śledzony.
Wtedy byłam zakochana w Marcelu Łozińskim i nie sądziłam, że mogliby nas rozdzielić. Że mamy się zobaczyć za 5 lat i się zobaczymy. Dla mnie to w ogóle nie było dyskusji, czy robić to dalej, czy nie.
Bo nim ja aresztowany byłem taki też trefny, denerwowałem ich, bo ja znów wydawałem te swoje teksty tu w podziemiu i u Giedroycia jawnie, czyli bez pseudonimu i tak chodziłem po mieście i bezpieka długo nie wiedziała, co ze mną robić. Byłem takim trudnym dla nich obiektem.
Fakt, że się mieszka w obcym kraju, daje więcej możliwości. W sposób naturalny jest się nastawiony na pomoc. Widzi się więcej. Inaczej się patrzy na rzeczywistość. To mi daje więcej możliwości w kontaktach z ludźmi. Uważam, że w Polsce na przykład ludzie się boją zadawać pytania. Ja się nie boję. Jest taki dylemat, czy wspierać elity, czy ogony. Na przykład Fundacja Batorego wspiera elity, a my zdecydowanie ogony. Ja jestem tam, gdzie ludzie robią ciekawe rzeczy dla siebie i dla swoich środowisk. No właśnie, tu jest właśnie ten dwór na Wysokiej. Tu jest Ania Pilchowa, tu Antoni Pilch, gospodarze tego wspaniałego dworu przez ich remontowanego.
Serdecznie zapraszam, serdecznie zapraszam.
To jest to miejsce, takie mickiewiczowskie ognisko, w które zestrzeliwują się różne duchy. Bez nich byśmy się tutaj nigdy nie utrzymali.
I Bogu dzięki, że są ludzie tacy jak Anna. Ich wsparcie, solidarność i ta wielka siła duchowa pozwalała nam się utrzymać w ruinie i zrobić to, co dziś oglądamy. Chwała im za to.
Pan Antoni Pilch, prezes Fundacji Akademii Lutni Starej Polskiej, zwróci się do nas o dotację na wyposażenie tego domu, bo pan Pilch ma jedną pasję, to jest muzyka dawna, XVI-wieczna i on w ogóle cel jego życia to jest, żeby się podzielić tą pasją z młodzieżą, a nie tylko z młodzieżą jakby z okolic, ale też z młodzieżą całej Polski i też z Litwy, z Białorusi, z Ukrainy. I żeby właśnie oni tutaj muszą, żeby być razem, spędzać właśnie ten czas razem, śpiewać razem, się uczyć razem, to właśnie potrzebne było wyposażenie takich pokoi gościnnych.
I w tym wszystkim pojawia się ktoś, kto mówi, no to proszę, wam trzeba pomóc. I właśnie to robię, pomagam. Najpierw dowiedziałam się o takiej możliwości, a dopiero potem poznałam panią Anię i okazało się, że ta iskra szaleństwa, co do której właśnie nie byliśmy pewni, czy można na niej coś budować, w niej się tli.
I trudno mi powiedzieć, kim bardziej jest dla mnie pani Anna, czy Francuską, czy Polką, bo jej temperament, jest sposób myślenia i rozumienie spraw polskich jest tak głębokie, że często, kiedy spotykaliśmy się, czułem, że jest ona moim reprezentantem, jest ona moim emisariuszem, walczy w mojej sprawie lepiej niż sam potrafiłbym to zrobić.
Moja rodzina nigdy nie miała nic wspólnego z Polską, nikt nie mówi po polsku. Moi rodzice przyjechali pierwszy raz do Polski w czasie stanu wojennego na ślub córki, to znaczy na mój ślub. Ale bo się bali, wtedy była właśnie między wschodem a zachodem ściana, tak zwana żelazna kurtyna. Ale mimo wszystko był bardzo zadowolony z pobytu. Polacy mieli dużo do nich sympatii, a oni do Polaków.
Alors je me souviens du départ d'Anne en Russie, ça a été pour nous, en tous les cas pour moi, une nouvelle terrible. Je me souviens que ma mère aidait Anne à faire les préparatifs, il fallait acheter un manteau pour l'hiver, il fallait acheter des vêtements qu'on ne trouvait pas forcément ici. Anne a préparé ses valises et puis un matin, nous sommes partis, mon père, ma mère et moi, avec la DS, je crois, à l'époque. On est venu à Paris, moi je ne venais pas très souvent à Paris, et on est parti à Roissy. Et là, tout d'un coup, c'est devenu absolument incroyable. On ne pouvait pas imaginer qu'elle allait partir et moi je pensais que peut-être on ne la reverrait pas, qu'on ne la reverrait pas avant, mais avant des mois ou des années. C'était une véritable séparation. Elle a pris l'avion et je me souviens, je suis restée avec les parents. Moi je pleurais. Mon père était blême, il avait mal à l'estomac. Ma mère ne disait rien. C'était le drame. Pour nous, c'était quelque chose d'inimaginable.
Wspominamy naprawdę z dużą wdzięcznością, prawda, ale z największą sympatią o pani Ani Duruflé. Komunikacja z Polską była bardzo trudna. Szło już nie tylko o sprawę, prawda, dosyłania naszych wydawnictw, prawda, ale o przewożenie rękopisów z Polski, najważniejsze przekazywanie pieniędzy, pomocy i tym podobne. Pozycja pani Ani była bardzo trudna. Tym bardziej, że trzeba wziąć pod uwagę, że ona pochodzi z rodziny, można powiedzieć, pokoleniowo-dyplomatycznej, prawda, wychowana jest w tym całym, można powiedzieć, stylu życia, jaki to narzuca specjalnie we Francji. Także jej cała działalność musiała być prowadzona bardzo ostrożnie, nie tylko ostrożnie w stosunku do ambasady, ale nawet w stosunku do własnej rodziny, prawda, która na takie rzeczy patrzyła z pewną niechęcią.
Mieliśmy taką jedną kawiarnię na rogu bulwaru Haussmann i Tronchet. <laughs> Więc tam żeśmy sobie mieli takie nasze miejsce spotkań. Potem jak trzeba było coś tam donieść, coś tam ktoś od nas zawoził do pani Anny do domu albo do jej rodziny. <laughs> Tak. I tak się jakoś załatwiało te wszystkie sprawy, a ona sama bardzo była miła w ogóle prywatnie, nie jako, prawda, nasz kurier, <laughs> tylko naprawdę bardzo sympatyczna osoba, żeśmy ją szalenie lubili.
Bardzo dzielna facetka.
Ale uważam, że naprawdę jest dużym niedopatrzeniem, że za tą całą jej działalność na rzecz Polski niepodległej i interesów polskich, że nie pomyślano o tym, żeby dać jej jakieś odznaczenie.
Polska po prostu dużo jej zawdzięcza, w tym sensie choćby, że nie urwały się kontakty z Francją, że można było liczyć na przekazanie sugestii, że można było po prostu prosić Anię o to, żeby w czymś pomogła. To było niezwykle istotne, ponieważ dawało takie poczucie pewności, że nie jest się osamotnionym. Ania w dalszym ciągu jest osobą kulturowo stąd, z Francji. Natomiast tak szeroko otworzyła serce i umysł, że jest w stanie, chce przyswoić sobie i intelektualnie, i odruchowo kulturę naszą, polską. Voilà. Au nom du président de la République, je vous remets cette croix de chevalier de l'Ordre de mérite de la République de Pologne.
Ale mamo, ja się czuję ale jak to jest trudno być podwójnym.
A co to znaczy dla ciebie podwójny?
To znaczy,
I co jest trudne w tym?
że kiedy jestem w Polsce, tęsknię za moją rodziną we Francji, a kiedy jestem we Francji, tęsknię za Polską.
A ty nie uważasz, że to jakby wzbogaca życie, że to daje ci więcej, że poznajesz na przykład więcej od Wiktora?
No ale to jest trudne.
Decydent tak trudne. To jest jedyne słowo, które tak ci zostaje, że jest trudne.